Na kwiatowej polanie bawiły się żabka i papużka. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o edytorach tekstu. Żabka odpowiedziała, że często używa edytora tekstu, gdy wymyśla nowe pomysły na aplikacje. Powiedziała, że czasem zdarza jej się coś źle napisać, ale nie musi zaczynać od nowa. Wystarczy, że zaznaczy tekst i go poprawi. Dodała też, że uwielbia funkcję cofnij, bo dzięki niej nie boi się próbować różnych rozwiązań. Papużka zaczęła opowiadać, że lubi, kiedy tekst w edytorze można kolorować. Mówiła, że każdemu pomysłowi nadaje inny kolor, żeby było jej łatwiej się w nich odnaleźć. Dodała też, że dzięki edytorowi może szybko zapisywać to, co usłyszy. Pochwaliłam je za dobre odpowiedzi. Edytory tekstu to naprawdę bardzo pomocne narzędzia. Ułatwiają pisanie, poprawianie błędów i porządkowanie pomysłów, szczególnie wtedy, gdy ktoś ma ich naprawdę dużo.